Szósty part. Jak zawsze wita się z wami Slim. Dobra, opuszczamy Mozambik. Dokąd się teraz udamy? Cóż, większość widzów uznała za stosowne, żeby wybrać się do... Pam, para, pam, pam, pam! Paramonii! Jej! No to co, wskakujemy? No pewnie, że wskakujemy. Ciach. Loading i pewnie krótki filmik nas czeka. A jak?
I had visions of paramites living in the wild, how they were before I was a child. Then I saw what we did, ignored their cries, cut 'em up for paramite pies.
Albo na dziady z brodą. Dobra, jesteśmy... Wezmę sobie, zapiszę tu. Dobra. Ciśniem. Hmm, co to? O, Elum! Elum, Elum, hura! Elum w Oddworldzie to coś jak u nas y, koń. Możemy go ujeżdżać, jeździć na nim i takie tam pierdoły. Oho. Nowy rodzaj min przed nami. Przy okazji bardzo fajny. No i już po nim. Okej. Psiak poszedł. Poszedł stąd. Poszedł, bo będziesz mi przeszkadzać. Poszedł. Poszedł. Poszedł, bo będziesz szczekać, no. No dobra, no to siedź. A tylko mi tu szczekać będziesz, dziadzie mały jeden. Dobra. Hmm, gdzie ja to... Aha, kamień wziąłem, czy nie? Wziąłem. W porządku. Dobrze. Ojoj. Tutaj trzeba będzie z Elumem naszym skoczyć. Tylko najpierw tę minę rozwalę. Hmm, spróbuję stąd. W porządku. Teraz skaczemy sobie tu. No i przywołujemy naszego wiernego kompana. Co nic nie mówisz? No. Pięknie się odezwał, to możemy jeździć. Patataj, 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 hop. W porządku. Oho. Cicho. Oho, teraz hasełko trzeba będzie znowu wklepać, ale tym razem będzie chyba milszy mu dogonik, tak? Tak. O, nawet się przywitał, no proszę, jaki wychowany. Cicho, masz, wychodź stąd. Poszedł. Dobra, przepraszam. Yy, co tutaj? Hello. No, nie chciał nas zabić chociaż jeden. Chodź.
Eee, to już mam. Dobra. Wow! Czekaj, chodź. A teraz wam pokażę pewną sztuczkę, która działa chyba tylko na wersji na P S X-a. Nie jestem pewien, czy na P C też to działa. Zaraz, bo on ze mną nie idzie. Stójże tu. O kurde. Eee, co mu jest? Ty tu stój, czekaj. O proszę, dokładnie. Możemy schować się na samym skrawku ekranu i on nas nie potrafi zabić. Nie ma nas tu. I nie ma nas tu. Hm. Dziwne, co? Idź ty. Boom. Dobra. Chodź, Lumek, nie płacz po nim, bo to był dziad. Oho. Tu coś jest? Nie, nie ma. Chodź. No nie, pszczoły. I miód. Jak Elum yy, dopadnie się do miodu, no to niestety już koniec. Ale jest na to jeden sposób. <laughs> Dobrze ci tak. Obżartuchu. A tutaj chyba sligi będą. No nie, mina. Dobra, czekajcie, ja tu zapiszę, bo znając życie nie uda mi się za pierwszym razem. Czekajcie, cholera, co ja tu pstryknąłem. No, tu. Dobra. Pik, pik, pik. Dobra. Teraz na pewno mi się uda. Pik, pik, pik. Jej! Udało się. Dobra. Gdzie ten nasz lumek? O, już pozbył się pszczółek. Dobra, to chodź. Oho. Wow, czekaj, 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 czekaj. A już chciał nas zastrzelić. Tak jak mówiłem, w Exoddusie my możemy tak strzelać. Skurczy byk. Fuh. Dobra, w porządku. Loading. Przejściówka. Oh my god. Co to za miejsce? Dobra, ty tu oczywiście czekasz. Oho. Miny. Znowu te miny. Dobra, wskakujemy tu. No to co? No to zamieniamy się w ciebie. Dziadygo jeden, ty mały. Hoj. Okej, teraz tego musimy rozwalić. Powoli. Niech się odwróci. Jak Snake go dopadniemy.
No. Tin, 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 tirin. Ti, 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 ti. Dobra, teraz to już proste. Wpierdzilimy się na któryś minę lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Hmm, niech będzie lewo. Jaką mu radość sprawia zabijanie tych biednych ludzików. Dobra. Teraz tu. Do dołu to da się jechać? Da się, no. W porządku. Chodź. Do nogi. No, w porządku. Teraz do góry, do góry, do góry. Jeszcze wyżej. Cholera, jakie wysokie drzewa to mają. Jeszcze wyżej? No dobra. No teraz nie wiem, co się stanie. Lepiej sobie zapiszę. Patataj! O cholera, pszczoły nas gonią. Dobra. Mm! Ażeż, kurdesz, w mordesz, jeżoż. No. Gdzie ja tu? Aha, no proszę, dobra, niech będzie. Szybko! Trzeba na samym skrawku skakać, bo inaczej po nas. A, gonią nas! Uciekajcie od nas! Ojejuś. A! No! Victory! Haha, nas nie dogoniat, kurde. O coż to takiego? Dobra, ty tu czekaj. Co tam dalej jest? Aha. Albo nie, zobaczę co tam na samym dole, no. Pójdę sam. A, password. Hasełko trzeba znowu, tak? To tu pewnie trzeba będzie jakiś zameczek czy coś znaleźć, co na pamięć tam walnie. Boże, o czym ja gadam? <laughs> Jaki zameczek? Coś mi się z Exodusem pomyliło chyba. Skaczemy. A, żeż w mordę! Nie zauważyłem tej miny na początku. Skurczybyki, no. Jest nasz elumek? Jest. No dobrze. Ui. Dobra, ja już tu powoli będę kończył, bo mi chyba dziesięć minut minęło, nie wiem. Zobaczymy się w następnym parcie. Dobra, no to w porządku. Bye! Kurde, no co jest? Nie mówisz, I don't know. A, bo granata mam. Granata, kurde, kamienia.